I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun.
Siemanko, witam was wszystkich w grze Ślimak Bob, tym razem jest to dwójeczka. Także to jest poziom raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, nie wiem ile ich jest. Ale w każdym razie będziemy się świetnie bawić. Grafika widzimy już jest ulepszona. Jezu, Bob! I tak poleci. No, elegancko. No to... Fru, Bob. Ty wariacie. Uj. Mamy uczyć nasz G, aby przeprowadzi go przez każdy poziom jest poru... Y. Dobra. Następny poziomik. No to ciśniemy. Yy, jak to... Nie. Albo dobra. Nie, czekaj, nie rozumiem troszeczkę. Nie, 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 bo spokojnie. Oni chcą zjeść ślimaka, a ja tym ślimakiem jestem. Dlatego ten kamyczek dobra. No to ciśniemy. Jej, mam nadzieję, że seria się e, bardzo świetnie przyjmie. No bo nie ukrywam, no, no dużo pracy mnie to kosztuje. No i co, smuciachy? No, no to jedziemy. Już się nie cieszą, płacz. Ojej. No czekaj, to dam ci się zjeść, żebyś nie płakał. Nie, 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 nie. Bo ja chwilowo nie wiem, co mam robić. Boże. Potrzebuję twojej skorupki. Nie. Cycykiju. Nie, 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 nie. Jeden, dwa, trzy, cztery. Dobrze. O to chodziło. Idź. O idź. Ma. Potrzebujesz mojej skorupki, cwelu. Pa, pa. No i wal się. No i zamknijmy to. No, czemu by nie? Kliknij i mamo, możesz także... Nie mogę cisnąć jeden i dwa. O Jezu, jakie to jest Kraków. Jeden, dwa, jeden, dwa. Dobra, no to ciśniemy. Poziom y, czwarty, już wchodzimy właśnie w poziom mrówki. A po co nam mrówki? Aha, bo, bo chcemy mrówki. Okej, powiedzmy. O fuck. O fuck. Dobra, trochę tu mrówczaków. Ojej. A po co? No w sumie no to mogę przecież iść, nie? No dobrze. Żebym teraz dobrze kliknął, to próbujemy tak. No, podbijecie mnie do góry, chłopaki. O, dziękujemy.
Ech, fajni z was goście, no nie będę ukrywał. No to ciśniemy, ciśniemy. Next. Next one. Uff, nie zapominaj. No pewnie, że wiem. Yy, dwa. No to ciśniemy. No nie, dałem reset. Chciałem, chciałem pospieszyć babę, a nacisnę. Jezus malusień, Jezu bab. Co ty zrobiłeś? Goni mnie fireball. No, więc jest impra. Okej. Hmm. No, wygrałem. Szósty poziom. Cios pięścią. Jezu. Ehehehehehe. Patrz teraz, patrz. Nie. Dobra, dobra. Powiedzmy, że musimy to po prostu naciskać. No i nie możesz tam kliknąć. Nie. Będzie Bob, będziesz pierwszy. Mówię ci, będziesz pierwszy. Wygrałem. Wygrałem. Dobra. No to... Uuu. A. Uuu. Niech no zgadnę, co mam zrobić. A co to mi da, jak to puszczę, powiedzmy? Fru. No to mi nic nie da, wiecie? No ale... Aha, mam pomysł. Ślimak Bob. Mm, dup. Spacja. Nie przegrałem. No. No i ciśniesz, bo skiśniesz i poszedł wariat, normalnie wariat. Uuu, pu, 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 pu. O, nie powiem. Nie. Ale dwójka, nie? O kurde. Nie za szybko? No to fajnie, takie urozmaicenie troszeczkę. Mam wrażenie, że ten ślimak Bob się trochę mocno tnie. A nie, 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 nie. Ja się nie dam zdekoncentrować, ja po prostu będę leciał. O Jezus Maria. Nie, bo zaraz coś kliknę i się boję. Jest wszystko ok. I frugo w lewo. Żebym zaraz nie spadł. Jak tu mnie coś zje, to chyba będzie źle, nie? No, też mi się tak wydaje. Mhm. O, ciul, do zupy byście chcieli, co? Mhm, skobańcy. No i fru. Hmm. Peszek, peszek, meszek, frajery. No. Jak widzimy, oczywiście nagrywam Bandicamem. Bandicam jest fajny. W wersji yy, płatnej demo. No oczywiście, dobra, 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 dobra. Kurczę, zaczę, zacząłem gadać nie do tego mikrofonu, co trzeba. No to się obracamy. I coś mi mówi, że tam muszę kliknąć. No nieważne, nieważne. Dobra.
Speednery dwa. Uuu, co się dzieje? Mhm. Chyba ta je bardzo. Kolego, a ty masz... Dobra, spadaj. No i elegancko. Teraz ty tam sobie pójdź. Troszeczkę tutaj i srugo w ryj. Doleci? Ty no nie doleciał. No doleć. Biegnij! Jezu, biegnij! Nie chowaj się, biegnij! No, Bob! Ej, coś się zbagowało. Ej, Bob nie może biegnąć. No ej! Widzisz, że on idzie, on powi... Ojej. Sorry. On powinieneś iść, pajacu głupi. Ojejku. Dobra, w dupie. Jedziemy. Nie ta strona. Ło. Mam nadzieję, że się nie zbaguje. Hmm. Mam nadzieję, że nie zbaguje gry znowu. Fru. No i... Jedziemy dalej. Spokojnie. No i sru. Yy, no to idź. Ja bym się... No u... Reakcja Boba jest po prostu niesamowita. Czy bym znowu zbagowałem... Zbagowałem grę? Tak, znowu zbagowałem grę. Fajnie. A gdzie jest mój Bob? Halo, Bob. No patrzcie. Dasza nie wyskakuje. Jeszcze jeden restarcik do... Aha, bo mi się spacja zacięła. Nie! No. Teraz możemy grać. A gdzie Bob? Dalej go nie widzę. Uwaga! Cięcie. Dobra, no to ciśniemy. Proszę bardzo, udało mi się, nie wiem co zrobiłem, ale swoją drogą już działa, już działa, więc się nie martwcie, ludzicha. No i sero w drugą stronę, no, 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 na dół. Po prostu nie możemy się zamykać. Albo się zamkniemy i się zaraz otworzymy, nie? O, ale bagi, no po prostu odcinek nazywa się Bagujemy grę. No i teraz powinieneś zawrócić i pójść. No i brawo. Brawo dla mnie, po prostu jestem y, fenomenalnym. Y, Jezus Maria. Dobra, nie. Nie. Dobra, jest okej. Okay. Zagraj w ślimak B jeden. Danger. Co jest takie danger? O Jezu. Nie. No, ale ja grałem w ślimak Bob jeden. Stop. No nie. Bob.
Weź mu to wyłącz. Nie kurde, nie słońce. O fuck. Wyłącz telewizor! No idź, uciekaj, Bob! Dwa! Dobra, idzie. No to moi kochani, to by chyba było na tyle w tym filmiku. Ja się z wami żegnam. E, tylko jeszcze udowodnię, że przyszedłem, że nie popełniłem żadnego błędu. No i dobra. No i to by było na tyle. Bye!